Niepokojące informacje docierają od radnego Sejmiku Województwa Wielkopolskiego Marka Sowy z Prawa i Sprawiedliwości. Chodzi o znieczulenia podczas porodu. Posłanka Barbara Oliwiecka w najbliższy piątek dziewiętnastego lipca przyjedzie do Leszna. W planach jest spotkanie z prezydentem Grzegorzem Rusieckim oraz mieszkańcami Leszna. Po wyborach organizuje się nowy Parlament Europejski. Podobnie jak w ubiegłej kadencji Ewa Kopacz została jedną z wiceprzewodniczących. Firma Tyliński złożyła najkorzystniejszą ofertę i wykona remont miejskiej kamienicy znajdującej się przy ulicy Sobieskiego trzydzieści cztery trzydzieści sześć. Letnie kino ze smakiem w Lesznie powraca. Miłośnicy dobrego jedzenia i kina powinni zarezerwować sobie wieczór dziewiętnastego lipca i udać się na ulicę Wolności. Policjanci zapraszają mieszkańców regionu do wspólnego świętowania w piątek o godzinie szesnastej na rynku. Po raz dwudziesty czwarty samorząd województwa wielkopolskiego wyłoni najlepszych rolników w ramach konkursu Wielkopolski Rolnik Roku.